Siemanko, z tej strony Buniek, witajcie w kolejnym odcinku serii Tomb Raider. Tylko tym razem, czekajcie, znowu, jak zwykle zapomniałem sobie jakiś czasomierz włączyć. Okej, już mam. Lecimy dalej. Najpierw otworzymy sobie menu obozu. O, zero umiejętności. O, no, odblokowałem łuk refleksyjny, refleksyjny, czy co to tam jest. Okay. Nie mamy tutaj nic. Sprzęt. Hmm. Teraz to przynajmniej fajnie wygląda ten łuk. Okej. A my zmierzamy dalej.
This was once part of Yamatai.
Mhm. Dobrze wiedzieć. Hmm. Czeka nas rozwiązywanie zagadki logicznej albo coś takiego. Jak nic. Pokręćmy tym. Co nam to daje? W sumie to nic. Hmm. To jest jakaś zagadka. Rodzaj zagadki logicznej. Wiem. Mam tylko chwilę, więc musimy szybko to rozwiązać.
Ups. Za wcześnie. Mój błąd. To się, to raczej coś w tym guście. To trzeba zamknąć. Tu jestem pewien. Teraz tak. Jak się tam otworzy pierwsze, to chyba trzeba podkręcić do góry. O właśnie. Okej. Teraz szybko trzeba skoczyć do, tutaj. Tutaj. Okej. Uja. Całkiem spoko. Hump. Ja się zastanawiam, dlaczego ona nie może iść dalej. Ha, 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 ha.
Was this part of a larger complex of ruins?
Prawdopodobnie. Dobra, skończę. Ty jesteś archeologiem, nie ja. Juhu. Mamy skarb. Warto było tu przyjść. Z jeden punkt umiejętności. A, dobrze. Jedna z trzech części broń krótka, czyli mój pistolecik. Wow, cool. Znaleziono mapę geoskrzynek. Real. Nie zabij się. Tak, wiem, że Lara nie ma łatwego życia i wcale go jej nie ułatwiam jeszcze przy okazji. Ale trudno. Jeden punkt umiejętności. Zacznijmy od niego. Hump, hump. Tutaj w sumie nic nie mamy. Zostało tylko przetrwanie, bo z walki też już mam rozwinięte. Eee, punkt dodatkowy. Punkt surowców. Więcej surowców z ciał zwierząt. No, coś w tym guście musimy się nauczyć.
Może to będzie lepsze. O. Naciśnij F w pobliżu wroga, by uderzyć czekanem. Traf kilka razy, by oszołomić przeciwnika. Hmm. Nice. Nice, nice. Okej, awansowaliśmy. Czyli nie jest z nami tak źle. O trzysta jedenaście punktów do wydania. Hmm, hmm. Niestety nic nie możemy zrobić z bronią krótką, czyli z naszym pistolecikiem. Czekan też mamy na maksa. Tego praktycznie nie będę używał. Więc zostaje nam łuk. Jeszcze większa szybkostrzelność. Uhu. Okej. Ulepszmy sobie łuk. Jak mówiłem, będę tylko drugi ulepszał łuk. Czy będzie dwieście pięćdziesiąt. Ja wszystko tego łuku miałem nie używać prawie w ogóle, ale jednak on się przydaje. Mimo, i mimo wszystko czasami jest on dość użyteczny, dlatego że nie ma czasu na zmianę szybko broni. Nie ma tu jakichś dodatkowych rzeczy? Nie ma. Dobra. Wychodzimy stąd. Wieje tu strasznie. Jeszcze się naba- Jeszcze nasza Lara nabawi się przeziębienia, czy coś takiego. W sumie szkoda, że nie możemy tutaj zebrać o wszystkich takich skarbów na przykład. Że nie wiadomo, gdzie by Lara je pomieściła, nawet plecaka nie ma ze sobą. Ale to już mniejsze zmartwienie. Dobra. Skończyliśmy w ogóle na tym, że musimy znaleźć naszego pilota. Właściwie nie naszego pilota, pilota idiotę, który odpalił flarę w miejscu, gdzie strzelają, zabijają i w ogóle. Mhm. Nie będę specjalnie biegał po te skarby, no nie przesadzajmy. Tak wiem, że mógłbym bez problemu, ale... Dlaczego kazało mi włączenie instynkt przetrwania, nie mam pojęcia. E, najpierw udamy się w tamtą stronę. Do pytania dlaczego, bo ja tak powiedziałem. Jakby ktoś zadawał jeszcze jakieś głupie pytanie, dlaczego w tą stronę się udaje. Tam coś jest i chcę to, i chcę to mieć. Tego mówcie sobie co chcecie. Tego do tego pilota za szybko nie dotrę. Ha? O. Ja w tą stronę, Lara.
I nie będę narzekał, jeżeli za szybko do niego nie dotrę. Dobra, to jest jakiś dziennik.
Today, I am Hoshi, daughter of Hiro and Kokoro.
Aha.
Tomorrow, I will be Hoshi, daughter of the sun. The queen has spoken, and I was given the robes. Every girl in
Okej. W ogóle tu jest dokumentów. Dużo, dość dużo. Moim zdaniem. A chyba nic nie ma. Ale tam może coś być. Ale niestety stąd <laughs> mam tylko jedną drogę. Naprawdę. Nope. Nope, nie tylko. Dlatego, że chcę tu zajrzeć na dół. Widzicie to co ja? Tu jest coś złotego. A jak jest coś złotego, to znaczy to jest skarb. Boom. Tak, wiem, że du du dużo łażę. I prawdopodobnie zbieram niepotrzebne śmieci dla was rzeczy i w ogóle tu coś jest. Jestem tego prawie pewien. Haha, mówiłem. Gdzie go skrzynka. Um, wiem, że was nie interesują w ogóle takie rzeczy, ale mnie tak. Chcę się tam dostać. Dobrze, Lara. O, widzicie? Dlatego, że można znaleźć całkiem fajne rzeczy. Dlatego zanim dotrę do pilota, trochę się tu naszukam. A jak ja mam niby dostać się do góry? O. Jejku, te miejsca są ogromne. O, kolejny dzieńczyk.
It is time for me to leave this accursed island. I have seen enough of Yamatai. I cannot explain the power the Sun Queen wields, but it is not of this earthly plane.
Hej, ktoś stąd jednak uciekł. A, podobno się nie da uciec. No come on. Dobra, wiecie co? Kij z tamtymi jajkami, czy co tam było. Że już jednak faktycznie chodźmy do tego pilota. Wiecznie tu trochę.
I have to get over
No shit. Dobra. W sumie i tak dzisiaj sporo zrobiliśmy. O, o. Szybciej. Lara, Lara! Nie zatrzymuj się, szybciej, szyb, szybciej. Przebieraj tymi nóżkami, łapkami. Szybciej. Fuck yeah. No to w górę. Nienawidzę tej gry miejscami. Co oni zrobili z moją Larą, no? Słońce. Trzymaj się.
Captain Jessup! Hmm. Why did he go?
Damy radę mimo wszystko. Mam coś za to? Nie. Mogę to po prostu tylko i wyłącznie zapalić. Nic z tego nie mieć. Hmm. Okej. Szukam obozowiska. Bo to już... Hump. Się nazywa droga bez wyjścia. Dlaczego ona zapaliła pochodnie? Dobra, nie rozumiem, co Lara w tym momencie chciała zrobić. Ale okej.
Hey, Lara. Roth told us about the plane. Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right?
I hope so.
Okay. Aha.
Any sign of Sam?
And we tracked her to some old Japanese palace.
I don't like the sound of that.
Hey, don't worry, she's probably just, uh, sightseeing.
You're a terrible liar, Alex.
Tak, jasne.
You have to be careful in there. Good luck.
Tak jak ja. Chcę zapolować na te króliki. Don't move, don't move. Już fucking kidding me. Gdzie te króliki wsysły? Eee, chciałem zapolować na króliki. Dajcie mi królika. Nie. Popsuli mi zabawę. Where the fuck am I?
Wygląda nieźle. Ale gdzie ja jestem? Hmm. Czy mogę coś kupić z danego sprzętu? No tak, tu potrzebowałem dwieście pięćdziesiąt. Czyli jeszcze sto cztery. Co? A, bo pójdziemy dalej. Miałem w tym miejscu skończyć. Tu jest szczur. Miałem w tym miejscu skończyć, ale stwierdzam, że może jednak jeszcze nie. Dlatego, że no nie psujmy, nie psujmy sobie zabawy. Próbuję trafić do następnego obozu. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś bardzo skomplikowane. Że znając tą grę.
These ruins predate the Kofun period.
A, a co to jest Kofun Period? Jakiś okres Kofun, który mi kompletnie nic osobiście nie mówi. Jak wam coś mówi, jeżeli tak, napiszcie mi w komentarzu.
A pilgrimage.
Tylko nie posługujcie się Wikipedią, w Wikipedii to ja sobie sam sprawdzę.
A queen. Himiko?
Hmm. Nie podoba mi się to miejsce.
Incredible.
Tak, strasznie.
Captain Jessup? Captain Jessup?
Zaraz pewnie się dowiem, co się tu dzieje. O, tam jest ściana wspinaczkowa. Dobra. Zobaczmy, co z naszym pilocikiem. Uuu, stary, wykrwawia się na śmierć. Ha? Naprawdę, chłopaki. Nie możecie ubić jednej dziewczynki.
For a child, you've caused me a great deal of trouble, but you're just as naive and predictable.
Oh yeah. Fuck you. Uh, huh? W T F. Czemu uważam, że to jest duże i śmierdzi? Yeah. Hmm. Co się właśnie... No bez jaj. Czy Lara umarła? Nie, gorzej. Żyje.
Tam jest coś dużego. Prawdopodobnie śmierdzi. Okej. Gdzieś już to widziałem. To będzie boleć jak cholera. Chyba złamałaś coś.
What's happening here?
To ludzie umierają. Co to mo- Ha? A to bydle to niby co? Powiedz mi, że mnie nie widzisz jak tamten Rusek sprzed paru odcinków, który chciał mnie zgwałcić. Ja się mówię o Larze. Tak, Lara. Idziemy przez to paskudne coś do przodu. Chociaż bardzo czarno to widzę. Ale najdziwniejsze jest to, że mamy ze sobą łuk, pistolet, radio, cały osprzęt. Eee. Fuck. Gdzie ja niby jestem? Nie podoba mi się to miejsce. Nic a nic. Cyń, cyń. Nic a nic, chłopaki. Nie podoba mi się tu. Co ja widzę tu hełmy, tarcze, miecze, dzidy. To chyba są ciała ze wszystkich epok do tej pory, znanych ludzkości. Hmm.
I hope this thing still works.
Nowa zabawka. Czk.
Here! She's here somewhere. I heard something below. Guardians will kill her. Let's get the fuck out of here before they find us.
They're looking for me.
No, raczej. Słonko. Też bym cię szukał. W większym bądź mniejszym stopniu.
Okej. Muszę znaleźć jakieś ognisko, bo wiem, że tam będzie coś w stylu save pointu.
I hate tombs.
<laughs> Dobra, wszystko co wiem o Tomb Raiderze.
The Sun Queen and her Storm Guard.
Tomb Raider. I hate tombs. Real. Dobra.
Himiko, the first Sun Queen.
Himiko?
This is Yamatai.
Ha? Naprawdę, Lara? Słyszę to już chyba trzeci raz. W tej grze.
And you're really here. And really, really dead.
Tej, ciesz się, że jest martwa, a nie jest chodzącym zombie. Chciałbyś jej celować w głowę. Czekaj, ja kieruję tobą. Moja celność do headshotów jest dnem. Skarbie, nie chciałabyś tego zobaczyć.
This looks like some kind of fire ritual. A sacrificial ritual. Horrible. But why were the women burnt like that?
Hmm. Eee.
A journey, a pilgrimage to... Uh, is that this monastery?
Dobra, czekajcie, niech ona to objaśni, bo ja nie chcę tutaj się wtrącać swoje trzy grosze.
Pouring water. But why?
Ogień, woda, pielgrzymka. Ha. Kojarzy mi się z Mojżeszem. Wyprawa przez Morze Czerwone.
And there you are, Queen. Wait.
A to są starożytne Chiny, więc to jest...
It's not pouring water, it's transferring power. This is an ascension ritual.
Eee.
It's how you chose your successor.
Huh?
Oh no.
Oh shit. Oh shit. Jest shotgun, jest... Eee, reload. Wow, dude.
Hey, what the hell's going on down there?
What?
What?
What the hell is that thing?
Ja sam bym chciał wiedzieć, słodko. Chciałbym, sam bym chciał wiedzieć. Aż się zająkałem.
Dobra, okej. Zanim pójdę do oczywistości...
Amazing.
Zanim pójdę do oczywistej oczywistości, czyli otworzenia tych drzwi poprzez pociągnięcie za ten dzwon, szukam tutaj jeszcze jakichś rzeczy, które mógłbym obrabować. I stwierdzam, że nic nie widzę. Okej. To chyba zaboli kogoś. Bardzo w tym momencie chciałbym znaleźć jakieś obozowisko.
Hey, I found a way out down here.
He?
Woman, we gotta find her. The Guardians can have it. I'm getting the hell out of here now. Yeah, damn it. Okay, okay, wait. Help us open the gate.
Okay.
Shit! They're here! Hey, hey, what's going on? Come back! Don't leave us, you coward!
<laughs> Jakby też bym wiał, Lara nadchodzi. Jeden punkt umiejętności. Hmm, dajmy go jakoś rozsądnie. Może coś z walki? Zobaczmy, co mamy walki drugiego poziomu. Mistrz czekania. Czekanu, nie czekania, <laughs> czekanu. Lol. Hmm, ciekawe, ale nie. Łowy. Łowy poziom drugiego. Duży ucisk. Największa ilość amunicji. Więcej punktów doświadczenia za zabijanie. Oh yeah. <laughs> Pewnie, że tak. Ale zobaczę sobie tutaj na przyszłość. O, to mogłem wydać. No już trudno się mówi, to wydam następny punkt. Sprzęt. Miałem skończyć mój łuk, tak? Ale doszła mi strzelba. Może później. Kupiłem ostatnie ulepszenie z łuku. Spust z kółka na klucz. Okay. To są dwie bronie, których najczęściej używam. Pistolecik jest krótki i łuk. Reszty będę używał stosunkowo dość rzadko. Okej, ale ja się w tym miejscu z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Tomb Raider. Siema!